Szacunek do drugiego człowieka nie polega na tym, że dopasowuję się do jego świata, ale na tym, że daję mu przestrzeń być w swoim. I to jest prawdziwa wolność. I to jest prawdziwa miłość. Kiedy nie próbuję cię zmieniać, a ty nie próbujesz zmieniać mnie. I wiesz co? Świat nie potrzebuje więcej ludzi, którzy myślą tak samo. Świat potrzebuje więcej ludzi, którzy potrafią żyć obok siebie w swojej prawdzie, bez potrzeby niszczenia czyjejś. A jeśli ta myśl cię drażni,